Dzisiaj. Zapraszam kolejną osobę. Jak pan się nazywa?
Andrzej Tomasz Sobolewski. Jak sobie ktoś wypisze w wyszukiwarce internetowej Andrzej Tomasz Sobolewski, trafi, trafi na moją twarz. Jak ktoś sobie wpisze Micha Darmowego Żarcia, też trafi na moją twarz.
Z którego państwa okręgu?
Jestem z Tychów, proszę pana, także trudno mi jest powiedzieć, który to jest okręg.
trzydziesty pierwszy.
Tematyką, proszę państwa, którą ja się zajmuję, to jest patologia, patologia, patologia prawnicza, proszę państwa, co stwierdziłem na ostatni, na ostatni dzień. Do dnia dzisiejszego w żadnej ustawie sejmowej nie istnieje podane logiczne przeznaczenie sądów. To znaczy, proszę państwa, jak nie ma przeznaczenia, to nie ma zasady działania. Nie ma zasady działania, nie ma sądów. Proste. Proszę pana, ława przysięgłych zgoda, proszę pana, tylko najpierw trzeba normalnie doprowadzić do normalności cały system. Czym jest, proszę pana, y, jeśli chodzi o sądy, przywołana jest czynność wymierzania sprawiedliwości. Ja się pytam, proszę pana, co to jest sprawiedliwość i jakie posiada cechy metrologiczne, czyli mierzalne, żeby dało się wymierzyć.
A szczęście też pan potrafi.
Się okazuje, proszę państwa, że nie ma definicji jednoznacznej sprawiedliwości, bo sprawiedliwość inaczej rozumie świadomy, proszę państwa, żywiciel, a inaczej wieloletni pasożyt chroniony przez system. Więc ja proszę o jednoznaczną definicję sprawiedliwości. I zaczynając od tego, trzeba, proszę państwa, jedną rzecz zadać sobie pytanie. Kto pozbawił nas dostępu do niezawisłych sądów? Oczywiście Sejm. Skoro nas pozbawił dostępu do niezawisłych sądów, proszę państwa, jest podstawa prawna do natychmiastowego, natychmiastowego rozwiązania Sejmu. No bo nas pozbawili do dostępu do niezawisłych sądów, złamali nasze prawa człowieka, tak czy nie? No tak. I to się trwało do osiemdziesiątego dziewiątego roku, ludzie, nikt, się nie, nikt nie protestuje przeciwko temu. Ja się pytam, co się dzieje. Pytam, co to jest, proszę państwa, jakie jest przeznaczenie prawa. Był tutaj Tuleja, w tym budynku, sala obok. Pytam, panie sędzio, powiedz pan mi, no jakie jest przeznaczenie prawa, bo żaden profesor prawa nie, nie umie mi powiedzieć, co to jest prawo, jakie jest jego przeznaczenie. Nie odpowiedział. Inny profesor w hotelu Katowice, panie profesorze, pan jest teoretykiem prawa? No tak. To powiedz pan, jakie jest przeznaczenie prawa. No nie wie. No przepraszam bardzo, jeżeli nie, oni, profesorowie prawa, nie wiedzą, jakie jest przeznaczenie prawa, to czego my mamy oczekiwać od ich uczniów? Zaprogramowane matoły prawnicze. No nic więcej. No ludzie kochani, gdzie my jesteśmy? Teraz co? To jest moja, moja pasja, proszę państwa. W dwa tysiące piątym roku się wziąłem, proszę państwa, za analizę systemu prawnego i sądowniczego. Do dnia dzisiejszego rozpoznałem, proszę państwa, brak zasad w systemie prawnym.
Kompletny brak zasad. Nie ma zdefiniowanego prawa, nie ma zdefiniowanej zasady sprawiedliwości społecznej, proszę Państwa, nie ma nic zdefiniowanego. Co do tych tematów, proszę Państwa, no kim jestem? Jestem inżynierem elektrykiem, proszę Państwa, po studiach, po technikum jestem technikiem budowy maszyn, obecnie jestem na emeryturze, bo mnie w dwa tysiące pierwszym roku kopnięto w zadek, proszę Państwa, jak minął okres ustawowy, proszę Państwa, pracy w górnictwie, zostałem po prostu albo się zwolnisz, a, albo cię zwolnimy, albo pójdziesz na emeryturę. Co mi zostało? Nie byłem w związkach, nie miałem jak to bronić, proszę Państwa. No to poszedłem na tą emeryturę, kurczę, zgodziłem się. Nie miałem wyjścia. Zajmuję się, proszę Państwa, na dzień dzisiejszy edukacją dorosłych, proszę Państwa. Jeśli chodzi o całą resztę, górnictwo. Od podstaw znam. Wiem, proszę Państwa, normalnie, że można spokojnie węgiel zgazowywać na dole, bo węgiel, proszę Państwa, sam się zgazowuje. Sam się zgazowuje, wystarczy tylko z jednym, w jednym wyrobisku wytworzyć podciśnienie. Co się okazuje? Między jednym przekopem a pochylnią, proszę Państwa, wytworzono podciśnienie tylko trzydzieści milimetrów słupa wody. Co się stało? W pokładzie, który przechodził przez oba wyrobiska, proszę Państwa, nastąpiło samo zagrzanie od strony przekopu, czyli od strony wyższego ciśnienia. dwadzieścia centymetrów, proszę Państwa, no, yy, powiedzmy calizny tego węgla w ociosie, proszę Państwa, pojawiło się jajo ognia, proszę Państwa, na długości około sześciu metrów, nie wiadomo jak w górę, bo stabilizowali górotwór przez przeszło cztery lata. Sam się węgiel zgazowywał. Co, co dostajemy w wyniku zgazowania? Tlenek węgla. Produkt, proszę Państwa, do produkcji amoniaków, różnego rodzaju związków chemicznych. Mało tego, jako paliwo.
To pięć razy tańsze niż obecne wydobycie.
Puścimy tam trochę, proszę pana, wody, proszę pana, podniesie pan poziom wody, ta woda się zagotuje, para wodna przereaguje, z tym dostaniesz pan, proszę pana, gaz. Taki jak gaz miejski mieliście w rurach, proszę państwa, w waszych domach. Identyczny. Silnik spalinowy na tym pójdzie. Mało tego, energię elektryczną da, bo jak zapniesz pan prądnicę, to, to energię da. Energię można sprzedać. Część energii można na zasilanie wentylatorów pomp, pomp głównego odwadniania przeznaczyć. Macie samo napędzający się interes, praktycznie biorąc, który nie jest kosztowy, bo, bo wszystko jest już porozjeżdżane, udostępnione. Więc kopalnia, która jest nieefektywna, można ją zostawić jako zakład produkcji energii elektrycznej, proszę Państwa, prawda? Natomiast z nadwyżki można podjąć inwestycje w zakresie syntezy związków węgla pod ziemią. Na górę może wychodzić wysoko, proszę Państwa, przetworzony węgiel. I o ładnych cenach. Da się? Wygląda na proste, zgadza się czy nie? Niewielkim nakładem inwestycji.
No przepraszam, w Nowej Zelandii już te próby są od kilku lat prowadzone z powodzeniem.
Proszę pana, prace są prowadzone, tylko to jest, są prowadzone prace tylko po to, żeby ściągnąć granty. To jest tak zwana granciarnia.
No granciarnia, ściągają granty, proszę pana, normalnie na coś, co jest... Patrzymy dalej. Co do de- dekomunizacji. Proszę państwa, dekomunizacja zostanie załatwiona wprowadzeniem zasad. Mało tego, wprowadzenie zasad prawnych, czyli normalnie terminologii pojęciowej, albo inaczej kodeksu legislacji i kodeksu, proszę państwa, prawa, całkowicie rozwiąże problem relacji. Pasożyty pójdą w niebyt. Dotychczas pasożyty, proszę państwa, animują naszymi działaniami. Bo to pasożyty animują naszymi działaniami. Demokrację rozumiecie w sposób narzucony przez pasożytów. I tu się zaczyna problem. Jeśli chodzi o de- dekomunizację, za nami pieniądz bank centralny, proszę państwa. Jeśli chodzi o pieniądz bank centralny, zgoda. W czym problem? Żeby ten nasz bank miał prawo, proszę państwa, emitować pieniądz.
Własna nie bank.
Żeby miał prawo de- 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 emitować pieniądz. Co się okazuje? Mafia, proszę państwa, ogólnonarodowa zablokowała możliwość emisji pieniądza. Tak naprawdę, jak, naprawdę jak patrzycie, ja się pytam, jaką ja korzyść mam z polityka, prawnika czy urzędnika? Ile korzyści, proszę państwa, stopa zwrotu wynosi z każdej złotówki zainwestowanej w polityka, prawnika czy urzędnika?
Chyba ujemna jest.
Proszę państwa, Sienkiewicz napisał trylogię. Jak Szwedzi stali pod Zamościem, proszę państwa, pan Zamojski normalnie w rozmowie, a ja Fogla poślę na pochybel, ale politycznie. Co z tego stwierdzenia wynika? Czyli masz frajera, to go duś, ale politycznie, żeby się nie połapał. Macie credo działania polityków. Zawodowy oszust. Macie credo działania polityków. Zawodowy oszust. Jak sobie popatrzycie na to, zależności przyczynowo-skutkowe. Jest człowiek, proszę państwa, który potrafi podważyć, proszę państwa, to co mówię? No chyba nie bardzo. Pytanie, czemu na to pozwalamy? Bośmy się tak przyzwyczaili. Bośmy się tak przyzwyczaili. Nie mamy sądów, nie mamy się gdzie odwołać. Politycy pozwali, pozbawili nas dostępu do niezawisłych sądów, do wywalenia. I to już natychmiast. Tylko ani policja, ani A B W, ani C B A, nikt nie chce się podjąć tego.
Nie mogą, bo to sami swoi.
No panie kochany, koniec końców, jeżeli już demokracja, to społeczeństwo, proszę pana, z wyłonionym dopełnieniem z niego, które to dopełnienie wyręcza społeczeństwo z części obowiązków i odpowiedzialności. Się okazuje, że to dopełnienie pozbawione kagańca, czyli trzymania za twarz, prze, prze, przeistoczyło się w, w pasożytów. Skąd się to wzięło? Z naturalnego zagrożenia. Jeżeli żywiciel będzie miał możliwość pasożytowania z gwarancją bezkarności, to się stanie pasożytem. I się stało.
Dziękuję bardzo.
Wszystko. Dziękuję.